Czy zaciął Ci się kiedyś kluczyk w stacyjce? Nieważne jak mocno czy delikatnie próbowałeś przekręcić ten cholerny kluczyk, żeby go nie złamać, cokolwiek robisz, nie stosuj smarów w sprayu. Ja Wam pokażę, co zrobić, żeby naprawić zacinający się kluczyk w stacyjce za darmo. Jedyne dwie rzeczy, które potrzebujecie, żeby to naprawić, to ołówek i nożyk. Zacinający się kluczyk w stacyjce jest wkurzający. Może dlatego tak jest, bo masz starszy motocykl lub zostawiłeś go na zewnątrz w deszczu przez dłuższy czas. Cokolwiek myślisz, żeby to naprawić, nie używaj smarów w sprayu. Jest to dobre rozwiązanie na krótki czas, ale po dłuższym czasie będzie się znowu zacinał, bo do smaru przyklejają się brudy i inne syfy. Wystarczy nożykiem zeskrobać trochę grafitu z ołówka. Nie potrzebujecie dużo. Wystarczy tylko tyle, żeby po prostu te opiłki dostały się do środka, do stacyjki. Jeśli nie macie nożyka, wystarczy ołówek i kluczyk. Po prostu nasmarujcie grafitu na kluczyku po jednej i po drugiej stronie, żeby po prostu te opiłki się nazbierały na kluczyku i włóżcie nasmarowany grafitem kluczyk do stacyjki. Działa to też nawet jeśli jeździcie z kuferkami. Zamki w kuferku też mogą się zaciąć. Jeśli chodzi o tylnie siedzenie, tym sposobem też to możecie naprawić. To było tyle, jeśli chodzi o taką szybką poradę motocyklową na zacinanie się kluczyka w stacyjce. Dajcie łapkę w górę, jeśli polubiliście ten filmik, subskrybujcie, jeśli nie chcecie przegapić następnego odcinka, a ode mnie do Was to L W G, przyczepności i do zobaczenia. Pa!